Owszem, zdarza się dostać takie propozycje. Może, zobaczymy.
Może Azja Express?
No nie, nawet jeżeli, to ci nie powiem przecież.
Szkoda.
<laughs>
A w jakim mogłabyś wystąpić programie?
No właśnie w takim.
Tak? Ze swoim partnerem? Czy z kimś?
Bardzo chętnie, jakby pojechał, to super. No. Zapraszam cię, Janku, do Azji Express.
Ja bym chętnie oglądała też. Też teraz głośno jest o też pojawieniu się pani Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej w Tańcu z Gwiazdami. Jak do tego podchodzicie rodzinnie?
<laughs> Super, bardzo fajnie. Świetna babka, no na pewno sobie świetnie poradzi.
A kogo to była decyzja? Sama od razu się zgodziła, czy trzeba było ją namawiać?
Nie wiem, nie wiem, nie, myślę, że bardzo mocno oddzielamy pracę zawodową od życia prywatnego i jakby chyba o tym nie rozmawiałyśmy nawet. Po prostu się dowiedziałam też, tak jak i ty.
Z mediów?
No tak, no.
Aha, no bo to taka chyba poważna decyzja wziąć udział w programie telewizyjnym.
To już trzeba pytać Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej.